Biblia i wiara, Mądrość Syracydesa, rozdział 7. Rady dotyczące życia. Nie czyń zła, aby cię zło nie pochłonęło. Stroń od niesprawiedliwości, a oddali się od ciebie. Nie rozsiewaj w bruzdach nieprawości, abyś nie zbierał jej siedmiokrotnych plonów. Nie proś Pana o władzę, ani króla o wysokie stanowisko. Nie usprawiedliwiaj się przed Panem i nie mędrkuj wobec króla. Nie staraj się zostać sędzią, jeżeli nie umiesz wykorzenić nieprawości, byś nie uległ wpływowi mocniejszego i nie zniechęcał się brakiem uczciwości. Nie występuj przeciwko zgromadzeniu miasta, abyś nie był wydany tłumowi. Nie popełniaj ponownie grzechu, gdyż już jeden czyni cię winnym. Nie mów, Bóg wejrzy na obfitość moich darów. Najwyższy przyjmie je, kiedy je przedstawię. Nie bądź małoduszny w modlitwie i nie ociągaj się w spełnianiu dobrych uczynków. Nie naśmiewaj się z człowieka rozgoryczonego, gdyż jest ktoś, kto upokarza i wywyższa. Nie rozsiewaj pomówień na twego brata, ani przyjacielowi nie czyń czegoś podobnego. Nie kłam w żadnej sytuacji. Takie przyzwyczajenie nie wychodzi na dobre. Nie mów od rzeczy na zebraniu starszych i nie mnóż słów podczas twej modlitwy. Nie pogardzaj ciężką pracą, ani uprawą roli ustanowioną przez Najwyższego. Unikaj zgromadzenia grzeszników. Pamiętaj, że gniew Boży się nie spóźnia. Staraj się być pokorny, gdyż ogień i robactwo będą zapłatą dla bezbożnych. Nie wymieniaj przyjaciela za pieniądze, ani rodzonego brata za złoto z Ofiru. Nie oddalaj mądrej i dobrej żony. Jej dobroć znaczy więcej niż złoto.
Nie krzywdź wiernego i pracowitego sługi ani najemnika, który w pełni jest ci oddany. Kochaj roztropnego sługę i nie odmawiaj wypuszczenia go na wolność. Doglądaj bydła, jeśli je posiadasz. Jeżeli masz z tego korzyść, zatrzymaj je sobie. Masz synów? Troszcz się o ich wychowanie. Zginaj im karki od młodości. Masz córki? Czuwaj nad ich postępowaniem i nie bądź dla nich pobłażliwy. Wydaj córkę za mąż, a dopełnisz dzieła, lecz daj ją roztropnemu człowiekowi. Masz żonę, która ci się podoba, nie oddalaj jej. Nie zawierzaj jednak tej, której nie kochasz. Z całego serca czcij swojego ojca i nie zapominaj o tej, która w bólach cię zrodziła. Pamiętaj, że przez nich zostałeś zrodzony i cóż możesz dać im w zamian? Z całej duszy oddawaj cześć Panu i miej w poważaniu Jego kapłanów. Z całej siły kochaj swego Stwórcę. Nie zapominaj o Jego sługach. Miej lęk przed Panem i szanuj kapłana. Oddaj mu należną część ofiar, jak ci to zostało nakazane. Należną część ofiary wynagradzającej, udziec ofiar wspólnotowych, część najświętszych ofiar i każdego daru. Wyciągnij swą rękę do biednego, aby dosięgło cię błogosławieństwo. Niech dostąpią darów wszyscy żyjący. Nie cofaj swej życzliwości przed zmarłymi. Nie odwracaj się od płaczących, współczuj tym, którzy cierpią. Nie zwlekaj z odwiedzaniem chorych, a będziesz przez nich kochany. We wszystkim, co czynisz, pamiętaj o końcu życia, a nigdy nie zgrzeszysz. Amen. Biblia i wiara, Księga Daniela, rozdział 3.
Wtedy ci trzej, jakby jednym głosem, śpiewali hymny, wysławiali i błogosławili Boga. Błogosławiony jesteś, Panie, Boże naszych ojców, uwielbiony i wywyższony na wieki. Błogosławione jest imię Twoje, pełne chwały i świętości, uwielbione i wywyższone na wieki. Błogosławiony jesteś w świątyni Twojej chwały, sławiony i pełen chwały na wieki. Błogosławiony jesteś Ty, który spoglądasz w otchłanie i zasiadasz na cherubach, sławiony i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na tronie Twojego królestwa, uwielbiony i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba, godzien sławy i chwały na wieki. Błogosławcie Pana, wszystkie Jego dzieła, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana i Jego aniołowie, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, przestworza niebios, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, wody w niebiosach, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie żywioły, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, słońce i księżycu, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, gwiazdy nieba, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, deszczu i roso, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, wszystkie wiatry, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana ogniu i skwarze, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana chłodzie i upale, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana rosy i szrony, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana mrozie i chłodzie, sławcie Go i wywyższajcie na wieki.
Błogosławcie Pana, lody i śniegi, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, dnie i noce, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, światło i ciemności, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, błyskawice i chmury, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosław Pana ziemio, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie rośliny na ziemi, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana źródła, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana morza i rzeki, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana stworzenia wodne, wielkie i małe, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie zwierzęta i trzody, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana ludzie, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana Izraelici, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana słudzy pańscy, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana bogobojni i pokornego serca, sławcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu, sławcie Go i wywyższajcie na wieki, bo wyzwolił nas z krainy umarłych i wybawił z mocy śmierci.
Uwolnił nas z płonącego żarem pieca i ze środka ognia wyprowadził. Składajcie Panu dzięki, bo jest dobry, bo Jego łaskawość jest wieczna. Błogosławcie Boga nad bogami, wszyscy bojący się Pana. Sławcie Go i składajcie dzięki, bo na wieki Jego zmiłowanie. Amen.